Daj mi coś pysznego. No daj mi. Oh baby. Trzeba. Opór jest daremny.
Pięknie. Tylko kiedy ta wiosna przyjdzie?
Już przyszła. Do Empiku.
Teraz zestaw Gravitrax Junior, a także kolekcje Spring Vibes i Easter Time w super cenach. A do tego prezenty na Wielkanoc. Empik.
Wszyscy krzyczą za mną: pies ogrodnika, pies ogrodnika. Czemu?
A między iloma osobami w rodzinie można dzielić konto w Canal Plus Online?
Między trzema.
A z iloma ty dzielisz?
Z żadną.
Typowy pies ogrodnika. Będziesz?
Będziesz się dzielił?
Czym?
Canal Plus Online.
Teraz Canal Plus Online możesz mieć za 29 zł miesięcznie, a konto dzielić między trzema członkami rodziny. Canal Plus Online.
A gdybyś mógł mieć cały świat na wyciągnięcie ręki i mógł nadawać mu kształt jednym gestem dłoni? Gdybyś mógł być bliżej gwiazd i oglądać je zawsze na żywo, zawsze z pierwszego rzędu. I mógłbyś wejść do gry przez chmurę, gdziekolwiek jesteś. Teraz możesz. Powitaj 5G w Plusie. Pierwszy prawdziwy i najszybszy internet 5G w Polsce. Plus. Lider technologii 5G.
Kinder Choco Fresh. Ciesz się chwilą tylko dla Ciebie. Rozsmakuj się w chwili przyjemności z Kinder Choco Fresh. Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Dla dziecka każdy dzień to nowe przygody, dlatego dbasz o jego odporność przez cały rok.